Witajcie drodzy widzowie. W tym odcinku pokażę Wam gotowe płyty. Wyszło ich czterdzieści dwie sztuki, z czego kilka będzie w zapasie, ponieważ nie wszystko mi się zgrywa. A na tą chwilę należy wyznaczyć środek dla otworów, w którym będzie się przedostawać gaz i ciecz, czyli nasz elektrolit. Gdy już mamy wszystko gotowe, linie prowadzące, zabieram Was do jednej firmy, która wykonała dla mnie usługę. Jest to szybsze, prostsze i oszczędniejsze. Nie potrzeba żadnych wierteł. Jak widzicie, to jest maszyna do wybijania oczek, robienia otworów. Naprawdę o wiele szybciej i prościej to wszystko zostało wykonane. Poza małymi zadziorami, które wyprostowałem, nie ma żadnego problemu. Tutaj możecie ocenić, jak wszystko jest idealnie proste wykonane. Dlatego, że firma, która teraz mi wysłała formatki, płyty, idealnie docięła laserowo wszystko na gilotynie. Czyli mieli idealny wymiar. Na star- stara firma, niestety, źle wykonała pomiar, źle wy- wykonała wycięcia, przez co ja popełniłem kolejne błędy. Mamy krzywe krawędzie, krzywe otwory. No niestety. Najważniejsze, że na obecną chwilę wszystko wyszło idealnie. Jedyne, co nam zostanie do zrobienia w płytach, gdzie będzie prąd, zrobić otwory, tak jak na poprzednich, na przewody.
Jak widzicie, wszystko bardzo ładnie wyszło, więc zapraszam Was na następny odcinek.